Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o kolonializmie w XIX wieku. Czego dowiemy się na tej lekcji? Dowiemy się, dlaczego doszło do ekspansji kolonialnej, dowiemy się, na czym polegały różnice w kolonizowaniu Afryki i Azji, poznamy pozytywne i negatywne skutki kolonializmu. Zaczynamy od ekspansji kolonialnej ogólnie. Już od czasu wielkich odkryć geograficznych najsilniejsze europejskie państwa dążyły do podboju zamorskich krain. Dzięki przewadze militarnej opanowały słabo rozwinięte terytoria, głównie w Ameryce, a następnie eksploatowały je gospodarczo, co wzbogacało metropolię. Kolonializm to jest więc polityka państw rozwiniętych gospodarczo, polegająca na utrzymywaniu w zależności politycznej i ekonomicznej krajów słabo rozwiniętych oraz wykorzystywaniu ich zasobów ludzkich i surowców. W XIX wieku wysoko rozwinięte państwa zaczęły zajmować kolejne posiadłości, tym razem w Afryce i Azji. Przyczyny ekspansji kolonialnej: chęć zdobycia nowych ziem, surowców naturalnych i rynków zbytu, dążenie do zwiększenia zysków, próby opanowania ważnych szlaków komunikacyjnych i handlowych, konieczność pozyskania taniej siły roboczej, przeświadczenie o wyższości cywilizacyjnej mieszkańców Europy, podbijanie nowych ziem przedstawiane było tutaj jako ważna misja Europejczyków. I kolonizacja Afryki. Północne wybrzeże Afryki położone nad Morzem Śródziemnym znane były cywilizacji europejskiej i rzymskiej już w starożytności. Do połowy XIX wieku Europejczycy zajmowali w Afryce jedynie obszary na wybrzeżach. Zakładali tam osady handlowe, faktorie, niewielkie miejscowości, a z czasem także porty. Kontynent ten traktowano głównie jako źródło niewolników, których wywożono do Ameryki Północnej i Południowej. Sytuacja zmieniła się, kiedy wprowadzono zakaz handlu ludźmi oraz stopniowo likwidowano niewolnictwo. Wówczas Europejczycy zaczęli zajmować ziemie położone w głębi Afryki. Dzięki przewadze technicznej i militarnej łatwo podporządkowywali sobie kolejne terytoria zamieszkiwane przez lokalne plemiona. W latach 80. XIX wieku kontynent afrykański został podzielony między europejskie mocarstwa: Wielką Brytanię, Francję, Belgię, Włochy i Niemcy. Większość obszaru zajęły Wielka Brytania i Francja. W Afryce pozostały wówczas tylko trzy niepodległe państwa: Liberia, Maroko i Abisynia, dzisiejsza Etiopia. Do opanowania Czarnego Lądu w dużym stopniu przyczyniły się europejskie kompanie handlowe, które finansowały wyprawy, które to z kolei poszukiwały nowych surowców, a z czasami prowadziły także podbój terytoriów. I polityka kolonialna w Azji. Inaczej niż w Afryce przedstawiała się sytuacja w Azji. Mieszkające tam społeczności od wielu wieków zorganizowane były w państwa, stawiały zatem skuteczny opór kolonizatorom. Z tego też powodu Europejczykom nie udało się zawładnąć całą Azją. Chiny oficjalnie nigdy nie stały się kolonią, jednak mocarstwa podzieliły się strefami wpływów w tym kraju. Aby czerpać korzyści ekonomiczne, nie chciały dopuścić do wzmacniania władz i tłumiły powstania lokalnej ludności.
Indie od XVII wieku były stopniowo opanowywane przez Brytyjczyków. Ekspansję na tym terytorium prowadziła w ich imieniu Kompania Wschodnioindyjska. Kompania została rozwiązana w 1858 roku, a jej posiadłości przejął rząd Wielkiej Brytanii. Gęsto zaludnione Indie przynosiły ogromne zyski Imperium Brytyjskiemu. Swoje terytoria w Azji miały także m.in. Francja i Holandia. Pod koniec XIX wieku do rywalizacji kolonialnej włączyły się także Stany Zjednoczone, Niemcy i Włochy. Duże znaczenie na kontynencie miała także Rosja, do której należały Azja Centralna, Kaukaz i Syberia. Państwem azjatyckim, które oparło się kolonizacji, była Japonia. Do XIX wieku izolowała się od świata, lecz w połowie stulecia Stany Zjednoczone wymogły na niej otwarcie się na wymianę handlową. Japonia przeprowadziła jednak szybką modernizację gospodarki oraz armii i wkrótce sama rozpoczęła podboje. I widzimy tutaj na mapie podział kolonialny świata. Mamy Stany Zjednoczone i ich kolonie w Kubie, także kolonie na Filipinach. Mamy też Francję i posiadłości zlokalizowane głównie w Afryce, także w Azji. No i Wielką Brytanię, która ma w posiadaniu Kanadę, część Afryki, Indię, nazywane także perłą w koronie brytyjskiej, i Australię. A więc świat w XIX wieku nadal podlegał takim podziałom i podbojom. I teraz wreszcie skutki polityki kolonialnej. Początkowo kolonie były wykorzystywane jedynie jako źródła surowców i cennych kruszców. Niektóre służyły także jako miejsca karnego zesłania przestępców, np. Australia. W XIX wieku sytuacja zmieniła się. Aby zwiększać zyski metropolii, do zamorskich kolonii zaczęto wysyłać przedsiębiorców i inżynierów odpowiedzialnych m.in. za budowę nowych inwestycji i dróg. I teraz pozytywne skutki kolonializmu. Budowa w koloniach m.in. portów, kopalń i linii kolejowych, wprowadzenie europejskiego systemu szkolnego i administracyjnego, kontakt z językiem i kulturą kolonizatorów, dostęp mieszkańców kolonii do osiągnięć cywilizacji europejskiej, m.in. w dziedzinie ochrony zdrowia, umożliwienie rdzennej ludności wyjazdu do Europy, np. w celach edukacyjnych. I negatywne skutki kolonializmu to rabunkowa eksploatacja zasobów naturalnych zajętych ziem, eksterminacja całych grup ludności sprzeciwiających się kolonizatorom, zniszczenie środowiska przyspieszone wskutek przeprowadzanych inwestycji i zanik kultur i tradycyjnych wierzeń. I teraz Wielka Brytania jako imperium kolonialne. Wielka Brytania została w XIX wieku największym kolonialnym mocarstwem świata. Jej posiadłości rozciągały się od Ameryki Północnej przez Afrykę i Azję aż do Australii. Na początku XIX wieku Imperium Brytyjskie zajmowało aż 1/4 powierzchni ziemi.
Indie stanowiły najcenniejszą kolonię, dlatego nazywano je perłą w koronie brytyjskiej. Brytyjczycy budowali w tym kraju m.in. linie kolejowe, kopalnie oraz porty. Kanada w przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych pozostała wierna Imperium Brytyjskiemu, zamieszkiwała ją głównie biała ludność przybywająca z Europy. Australia w XVIII wieku była brytyjską kolonią karną, do której zsyłano przestępców z metropolii. Dopiero w następnym stuleciu kontynent ten stał się celem osadników. Egipt był cennym nabytkiem dla Wielkiej Brytanii, przez jego terytorium przebiegał kanał Sueski, który o tysiące kilometrów skracał drogę z Europy do Indii. Kraj przylądkowy w południowej Afryce początkowo zamieszkiwali holenderscy osadnicy, tzw. Burowie, później region ten stał się celem ekspansji Brytyjczyków. W kolonii znajdowały się cenne pokłady złota i diamentów. I konflikty kolonialne. Polityka mocarstw prowadziła nie tylko do nadmiernej eksploatacji podległych im kolonii, lecz także do buntów lokalnej ludności przeciwko kolonizatorom. W Indiach wybuchło powstanie sipajów, miejscowych żołnierzy służących w armii brytyjskiej. W Sudanie powstał z kolei ruch islamski, na którego czele stanął Mahdi. Ruch ten był skierowany przeciwko władzy Egipcjan wspieranych przez Brytyjczyków. Do podobnych wystąpień dochodziło także w innych regionach, lecz wobec przewagi militarnej Europejczyków powstańcy nie mieli szans na zwycięstwo. Chińczycy w XIX wieku kilkukrotnie występowali w obronie swojej niezależności. W połowie stulecia, aby uchronić mieszkańców przed narkomanią, chińskie władze zarekwirowały ładunek dostarczanego przez Brytyjczyków silnego narkotyku opium. Doprowadziło to do wybuchu tzw. Wojen opiumowych. Po przegranej Chin kraj został podzielony przez mocarstwa kolonialne na strefy wpływów. Kolejną próbą wyzwolenia się Chińczyków było powstanie bokserów, wywołane przez tajne stowarzyszenie, którego symbolem była zaciśnięta pięść. Jednak i ten zryw został stłumiony. Pod koniec XIX wieku w południowej Afryce wybuchł konflikt Wielkiej Brytanii z Burami, czyli mieszkającymi tam potomkami holenderskich osadników. Powodem sporu było odkrycie złóż diamentów i złota na terenach Burów. Brytyjczycy postanowili zająć tę ziemię, co doprowadziło do dwóch krwawych wojen. Początkowo Wielka Brytania przegrywała, jednak wkrótce wysłała do Afryki olbrzymią armię, która rozbiła wojska burskie. Aby odciąć Burów od pomocy miejscowej ludności, Brytyjczycy zakładali obozy koncentracyjne, gdzie więzili nawet kobiety i dzieci. A więc warto tutaj pamiętać, że obozy koncentracyjne to wcale nie jest wymysł Niemców czy też nazistowskich Niemiec. Ostatecznie spór zakończył się w 1902 roku klęską Burów, ich terytoria włączono do Imperium Brytyjskiego. Dziękuję za uwagę.